Witam na kanale Czaban robi raban. To tu przez ostatni rok informuję o nadal trwającym kryzysie humanitarnym na pograniczu polsko-białoruskim. Możesz mnie wesprzeć i dołączyć do grona moich patronów na stronie patronite.pl/czabanrobiraban. W rozwoju mojego kanału wspiera mnie agencja Video Brothers. Będę wdzięczny za każdą subskrypcję, polubienie czy komentarz.
Chciałabym zatem oddać głos tym z Państwa, którzy mogą posłom, posłankom w tym temacie coś więcej powiedzieć. Wiem, że pan Piotr Czaban, z którym wczoraj rozmawiałam, zajmuje się tą sprawą i chciałabym może pana wywołać, <laughs> jeżeli do głosu jako pierwszego.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za to, że ten temat jest poruszany. Ja bym zaczął od samej genezy, od tego, że tych śmierci, zwłaszcza po stronie polskiej, można było zapobiec, przestrzegając prawa międzynarodowego, konwencji genewskiej, przyjmując wnioski, nie wyrzucając ludzi za granicę, co ma miejsce, co miało miejsce. Wspomnę tylko śmierć, pierwszą oficjalną śmierć, o której wiemy z ubiegłego roku, z 19 września, Ahmeda z Iraku. Dzień po jego śmierci została zwołana konferencja prasowa, na której przemawiał pan Mariusz Kamiński, szef MSWiA. To był szok wtedy dla społeczeństwa polskiego i ja odebrałem tę konferencję jako takie uspokojenie nastrojów w Polsce, no bo przecież te zasieki były budowane, ten drut kolczasty był budowany, jakoś trzeba wytłumaczyć, że jednak śmierci są, że była ta pierwsza śmierć. I przypomnijmy, co wtedy mówił Mariusz Kamiński. Mariusz Kamiński na podstawie rozmów z członkami grupy, w której był Ahmed, z którymi też później udało mi się porozmawiać, tłumaczył, że Białorusini wypychali tę trzyosobową grupę, w której był Ahmed, do Polski dwukrotnie, nie pozwalając im wrócić do Mińska. Dwukrotnie ta grupa Ahmeda była wyrzucana z Polski. Co więcej, za trzecim razem Białorusini poszczuli psem Ahmeda i jego dwóch towarzyszy. Ten pies z nimi przywędrował do Polski, o czym doskonale wie prokuratura prowadząca tę sprawę. I ci ludzie byli na tyle wyczerpani, że w momencie, kiedy Ahmed opadał z sił, kiedy bardzo było prawdopodobne, że to wszystko skończy się śmiercią, bali się poprosić mieszkańców miejscowości Frącki o pomoc. A to było 500 metrów od tej miejscowości, od tej wsi, gdzie była schowana ta grupa w lesie. Ahmed zmarł, bojąc się właśnie prosić o pomoc, bojąc się Po raz kolejny wyrzucenia wywózki na Białoruś. Takich przypadków było jeszcze wiele. O tych oficjalnych śmierciach dowiadujemy się wówczas, gdy policja wie, że jest ciało, gdy prokurator wkracza i wszczyna postępowanie. I z kolei ja mówię szczerze, bez ogródek, nie mam zaufania do działania Straży Granicznej, do działania wojska, zwłaszcza w tym czasie, kiedy była ta zona, ta strefa z zakazem przebywania. Dlaczego nie mam tego zaufania? Ano dlatego, że Straż Graniczna, mimo wiadomości o tym, że ktoś umiera w lesie, mimo tego, że Straż Graniczna otrzymuje od kogoś z grupy uchodźców, migrantów, lokalizację, gdzie może być człowiek umierający, gdzie jest ciało, nie reaguje. Tak było w przypadku Syryjczyka, który zmarł niedaleko Wólki Terachowskiej w gminie Czeremcha, gdy jego młodszy brat, brat jeszcze wówczas żyjącego Syryjczyka, udał się po pomoc. Udał się po pomoc do Straży Granicznej, chcąc sprowadzić ratunek do umierającego brata. Straż Graniczna co zrobiła? Wyrzuciła tego młodszego brata, który prosił o pomoc, za granicę na Białoruś, pozostawiając w lesie chorego jeszcze wówczas człowieka. Po kilku dniach, 3 dni od tego zdarzenia, od tego momentu, kiedy brat poprosił Straż Graniczną o pomoc, pracownik leśny znalazł już martwego człowieka, który został pochowany jako NN, jako osoba niezidentyfikowana. A dlaczego? Ano dlatego, że Straż Graniczna na początku prokuratura powiedziała, że zmarłym jest 20-letni Syryjczyk, ponieważ przy nim znaleziono dokument. Ale to była legitymacja młodszego brata. Ten młodszy brat miał ze sobą plecak ze swoim paszportem i z paszportem tego starszego brata, wówczas kiedy go Straż Graniczna zatrzymywała. I później pojawił się komunikat Straży Granicznej, że jednak nie wiemy, kim jest ta osoba zmarła, ponieważ my zatrzymaliśmy inną osobę żyjącą, która miała dokument wystawiony na to samo imię i nazwisko, które było przypisane tej zmarłej osobie, ale teraz tej osoby nie ma, bo opuściła terytorium naszego kraju. Straż Graniczna nie przyznała się, że wyrzuciła tego człowieka na Białoruś, dlatego prokuratura, nie wiedząc tak naprawdę, z kim ma do czynienia, pochowała człowieka jako osobę niezidentyfikowaną. Udało się dzięki współpracy z aktywistami, dzięki kontaktom, które już tutaj my, aktywiści, wyrobiliśmy i w środowisku własnym, ale też uchodźczym, udało się ustalić tę tożsamość. Podobnie jak Yassina Satara Jabra, Chłopaka, który przez wiele miesięcy leżał nieżywy w Puszczy Białowieskiej, a grupa Syryjczyków, która z nim była, przepraszam, tutaj mówię o Ahmedzie z Jemenu, bo tych przypadków śmiertelnych jest na tyle dużo, że rzeczywiście można się łatwo pomylić. Ahmed z Jemenu, człowiek, który zmarł, był w grupie z Syryjczykami. Ci Syryjczycy po jego śmierci udali się też do Straży Granicznej z prośbą o pomoc, z prośbą o to, żeby Straż Graniczna zabrała ich do szpitala, a żeby ktoś poszedł po ciało tego Jemeńczyka. Nikt nie poszedł. Nikt nie poszedł. A grupa Syryjczyków została wyrzucona na Białoruś. Szukając różnymi kanałami dostępu do polskich aktywistów, znaleźli też numer do mnie i wtedy tutaj całą akcję udało się uruchomić, żeby dotrzeć do ciała i powiadomić policję. Cieszę się, że jest tutaj z nami pan generał Jakubaszek, którego miałem okazję spotkać podczas wykładu na Uniwersytecie w Białymstoku i zapytać, jak wyglądają te pushbacki, bo Straż Graniczna nie odpowiada. Używa ładnych określeń, odstawienie do linii granicy, nie mówiąc, co za tym się tak naprawdę kryje. Ludzie, którzy umierają po stronie polskiej, umierają ze względu na zimno, na głód, na wychłodzenie. Można by było temu wszystkiemu zapobiec. Jeżeli chodzi o samo poszukiwanie tożsamości, procedury związane już z ustaleniem osoby zmarłej w Polsce, no to sprawa wygląda tak, że tym wszystkim zajmuje się tylko jeden policjant w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. W ogóle z szacunkiem mówię też o tym policjancie, bo wykonuje w tych warunkach, jakie otrzymał, olbrzymią pracę, jest otwarty na współpracę, między innymi też ze mną, przyjmuje te informacje, dzięki temu udaje się przywrócić imię i nazwisko zmarłym, ustalić ich tożsamość. Ale jeden policjant, który zajmuje się wszystkimi sprawami, jedna prokuratura z Suwałk, jedna pani chyba bodajże prokurator, która to prowadzi, to jest stanowczo za mało. My jesteśmy w posiadaniu zdjęć osób zmarłych, między innymi osób, które zmarły po stronie białoruskiej, które są niezidentyfikowane. Jaka jest ich historia? Czy były te osoby wcześniej po stronie polskiej, czy nie? Tego nie wiemy. Nikt oficjalnie tego nie sprawdza. W Polsce, w ośrodkach zamkniętych byli, być może nadal są też między innymi Sudańczyk jest w Przemyślu, który to był w grupie zmarłego ostatnio na Świsłoczy też chłopaka z Sudanu. Są świadkowie. Są świadkowie. Są świadkowie, z którymi oficjalne polskie służby mogłyby porozmawiać, mogłyby przeanalizować ich wypowiedzi i zastanowić się, co zrobić, by uniknąć w przyszłości tak dramatycznych sytuacji. Niestety nikt z nimi nie rozmawia. Mając w Przemyślu człowieka, Sudańczyka, który wszystkim wobec, wszystkim mówił, słuchajcie, tam na Świsłoczy utonął mój towarzysz na początku października.
Ktoś ze służb zwrócił na jego głos uwagę? Nie. Udało się też porozumieć poprzez innego uchodźcę osadzonego w Przemyślu. Udało się skontaktować właśnie z tym Sudańczykiem i powiadomić i zorganizować akcję. Tak, zgłaszałem akcję policji ratunkową tutaj na Świsłoczy. Policja po wielu godzinach poszukiwań w trudnym terenie nie udało się jej odnaleźć, a ja wiem, nie będę zdradzał źródeł, ale wiem, że Straż Graniczna patrolująca ten teren wzdłuż Świsłoczy wcześniej wyczuwała fetor rozkładającego się ciała i nie reagowała. Oczywiście ostatecznie po 2 tygodniach od śmierci to popłynął sygnał od Straży Granicznej do policji, że jest ciało. Ale w przypadku Mahmuda z Egiptu, którego ciało wyłowiono ze Świsłoczy 29 lipca, nieoficjalnie usłyszałem od policji, że to ciało było wcześniej widziane przez Straż Graniczną w rzece, ale pływało blisko brzegu białoruskiego, w związku z czym nic z tym nie robiono. Dopiero kiedy nurt zniósł ciało na stronę polską, wtedy ktoś zawiadomił policję i wtedy dowiedzieliśmy się publicznie o tej śmierci. Przypominam, że osób zaginionych na granicy jest blisko 200. Grupa Granica, Fundacja Helsińska posiada te wszystkie dane. Po wielu ślad zaginął. To wszystko spoczywa weryfikacja i poszukiwanie na nas, na aktywistach, na ludziach dobrej woli, którym coś się chce, którzy gdzieś znajdują, wyrywają swój prywatny czas, a służby, rząd polski do tej sprawy wyznacza tylko jednego policjanta, który pewnie oprócz tych spraw ma jeszcze wiele, wiele innych rzeczy do zrobienia.
Może w tym momencie oddamy głos panu komendantowi, panu Andrzejowi Jakubaszkowi, który jest z nami online.
Tak, oczywiście, dzień dobry. 12 ciał migrantów to jest to, co od kryzysu migracyjnego żeśmy ujawnili, plus 13 osoba zmarła w szpitalu. To są jakby te dane, które posiadamy i te dane, które jakby dalej znajdują się w dalszym postępowaniu prowadzonym pod nadzorem prokuratury w Suwałkach przez Komendę Wojewódzką Policji w Białymstoku. Rola Straży Granicznej, drodzy Państwo, i to jest jakby też dosyć istotny element. Wszelkie informacje ja przyjmuję z pokorą. Natomiast proszę mi wybaczyć, ale jakby dosyć takie jednostronne komentarze i od razu na samym początku dyskusji przyjmowaniem, że nie ma się zaufania do Straży Granicznej, wręcz jakby tutaj Przywołuje się pewne fakty, w których funkcjonariusze Straży Granicznej mogliby spowodować pewnego rodzaju tragedię. Są od tego różnego rodzaju organy ścigania. Jeżeli pan posiada jakiekolwiek informacje, które teraz pan przekazuje, konkretne, to proszę je zgłosić do organów ścigania i jakby niech właściwe instytucje zajmą się dalszym badaniem tych spraw. Straż Graniczna.
Oczywiście odpowiem od razu, że tę informację przekazałem
Ja panu przerywałem.
Może po kolei, panowie, bo...
organom ścigania.
Jeżeli chodzi o kwestię związaną z działaniami Straży Granicznej. Po pierwsze, naprawdę mówimy tutaj o najbardziej tragicznych elementach. Tak, to jest ludzka tragedia. To jest ludzka tragedia, drodzy Państwo. Wszelkim procesom nielegalnej migracji, gdziekolwiek ta migracja jest, towarzyszą niestety ludzkie tragedie. Tutaj również. Skala tego, chociaż nie jest, nie mówimy tu o skali, każdy przypadek jest tragedią i tutaj jakby skala nie ma znaczenia. Jeżeli chodzi o rolę Straży Granicznej, każdorazowo, kiedy my widzimy sytuację, czy to po stronie białoruskiej, czy to po stronie już naszej, reagujemy. Kilka rzeczy o reakcji. My naprawdę jako służby, Straż Graniczna, Policja, Straż Pożarna, Państwowe Pogotowie Ratunkowe, również wojsko, działamy w taki sposób, że jesteśmy w stanie, jak mamy taką wiedzę, tym ludziom bezpośrednio pomóc. Kilka faktów. Możemy się uśmiechać, ale przyjmijmy do wiadomości pewne jakby fakty. 11 operacji ratunkowych, 58 osób uratowanych w bardzo wyspecjalizowanych, trudnych warunkach, gdzie te osoby zostały przez nas zidentyfikowane. Ostatni przypadek sprzed tygodnia. 10 osób, 8 obywateli Sri Lanki, jeden obywatel Indii, jeden obywatel Pakistanu. I większość tych osób, wszystkie zostały jakby przewiezione do tych szpitali przez służbę, a głównie przez Straż Graniczną. I teraz o osobach zaginionych. Wszelkie symptomy, jeżeli do nas dochodzą, osób zaginionych, staramy się jakby wyjaśnić, staramy się pogłębić. Naprawdę, drodzy Państwo, możecie różne rzeczy mówić o Straży Granicznej. Dla nas ludzkie życie jest nie mniej cenne niż dla Was. Jeżeli mamy jakikolwiek symptom, że mamy jakąkolwiek informację, badamy ją, badaliśmy i będziemy badać.
Weryfikujemy i będziemy weryfikować. Zawsze to robimy i zawsze to robić będziemy, bez względu na komentarze, jeżeli chodzi o naszą działalność. My działamy, drodzy Państwo, tak, jak prawo stanowi. Nie nazywamy ładnie pewnych rzeczy, co robimy, tylko nazywamy je zgodnie z przepisami prawa. One się tak nazywają na podstawie rozporządzenia i ustawy o cudzoziemcach.
To w takim razie pan Piotr Czaban.
To, co mogę, zgłaszam policji. I przypadki zachowań Straży Granicznej, jeżeli chodzi o Syryjczyka pochowanego w Wólce Terachowskiej, który jest muzułmaninem, a został pochowany na cmentarzu prawosławnym, i zachowanie Straży Granicznej w sprawie tej śmierci zgłosiłem policji. Tak samo jak w sprawie Yassina Satara Jabra, który ostatni raz widziany był właśnie przez swojego towarzysza w momencie, kiedy Yassin był zatrzymany przez Straż Graniczną, a po kilku miesiącach odnaleziony martwy. Tak samo jak też przypadek Ahmeda z Jemenu, który zmarł w Puszczy Białowieskiej, jeżeli się nie mylę, 15 lutego ubiegłego roku. Straż Graniczna została powiadomiona o jego śmierci, o jego lokalizacji i tam nie poszła. Musieliśmy prywatnie tutaj z mieszkańcami organizować akcję dotarcia do tej lokalizacji, do zgłoszenia sprawy policji. I ja o tych wszystkich przypadkach policji powiedziałem, z tego co nieoficjalnie wiem, jakieś postępowanie w którymś z tych przypadków jest prowadzone. A jak wygląda informowanie rodzin osób zaginionych przez Straż Graniczną i tę zarządzaną bezpośrednio w Białymstoku przez pana generała Jakubaszka? Mogłem się o tym bezpośrednio przekonać w momencie, kiedy Kurd iracki, mieszkający na co dzień w Londynie, Rekaut Rahit, wujek zaginionego od roku Mohameda Sabaha, przyjeżdża do Polski po raz kolejny, bo zobaczył właśnie ten film, ten nieszczęsny film z człowiekiem wiszącym głową w dół na murze. Rodzina rozpoznała w tym człowieku zaginionego Mohameda. Przyjechaliśmy do Straży Granicznej w Białymstoku, ja jako pełnomocnik rodziny wujka, i chcieliśmy zapytać Straż Graniczną, co się dzieje z tym człowiekiem, kim jest ten człowiek, gdzie trafił po tym, kiedy upadł z tego muru. Po kilkunastu minutach zszedł do nas pracownik Straży Granicznej wraz z tłumaczką. Chcieli zabrać wujka zaginionego Mohameda Sabaha gdzieś do oddzielnego budynku, do oddzielnego pokoju, zabraniając mi w tym udziału. Straż Graniczna nie zgodziła się na to, bym był świadkiem i bym był pełnomocnikiem wujka. Odesłali nas z kwitkiem, nie udzielając odpowiedzi na podstawowe pytanie, co się stało z tym człowiekiem, kim jest ten człowiek, który wisiał na murze. Poza lakonicznym komunikatem wydanym przez Straż Graniczną, mówiącym o tym, że to był Egipcjanin, Nic więcej nie ma, żadnych dowodów na to, w jaki sposób została zidentyfikowana jego tożsamość, czy trafił do szpitala po upadku z tego muru, jakie były badania. Nic na ten temat nie wiemy. I wujek zaginionego Mohameda Sabaha, który bezpośrednio pytał Straż Graniczną o los tego człowieka, nie dostał żadnych odpowiedzi. Od policji za to dowiedzieliśmy się następnego dnia, bo latem tego roku zgłosiliśmy zaginięcie policji Mohameda i policja w Hajnówce, prowadząc tę sprawę, zadała pytanie Straży Granicznej też o Mohameda Sabaha. I co się okazuje? Że ostatni raz Mohamed Sabah był widziany przez Straż Graniczną, był zatrzymany przez Straż Graniczną i później po nim ślad się urywa. I w związku z tym to są między innymi jedne z wielu argumentów, dla których nie mam zaufania do działania formacji zarządzanej przez pana generała Jakubaszka, ale oczywiście znam też tę drugą stronę. Znam przypadki strażników granicznych, którzy próbują na własną rękę pomagać ludziom, zabierając z domu kanapki, prosząc też aktywistów o ubrania, o buty, które można odziać tych zatrzymanych przed ponownym wyrzuceniem ich na Białoruś. Znam też przypadki dylematy tych strażników granicznych, którzy nie wiedzą, jak w tej sytuacji się odnaleźć i zasłaniają się tym, o czym mówi pan generał, czyli tym rozporządzeniem, które zezwala na odstawienie do linii granicy. Pan generał Andrzej Jakubaszek w bardzo pięknych słowach mówił o tych osobach, które Straż Graniczna uratowała. Nikt tego nie neguje, tej akcji z tymi 10 osobami, czy innych akcji ratunkowych wykonanych przez Straż Graniczną. Ale czy państwo zauważyliście, że generał Andrzej Jakubaszek ani słowem nie powiedział o tysiącach pushbacków, które dokonali strażnicy graniczni pod jego nadzorem i za jego zgodą? Bo ja takich wypowiedzi nie słyszałem. Pan generał Andrzej Jakubaszek po zakończonym wykładzie na Uniwersytecie w Białymstoku umawiał się ze mną na spotkanie. Wysłałem oficjalną prośbę o rozmowę z generałem. Jak państwo sądzicie, generał zgodził się na takie nagranie? Nie, nie zgodził się, bo wiedział, że będę go pytał o to, jak wygląda tak ładnie ubrane w słowa odstawienie do linii granicy tych ludzi, którzy umierają też i cierpią po stronie polskiej. Dziękuję bardzo.
To, że mogę działać informacyjnie na pograniczu polsko-białoruskim, to w dużej mierze zasługa moich szanownych patronek i patronów, którym teraz bardzo serdecznie chciałbym podziękować i wyczytać wasze nazwiska. Imiona również. Moimi patronkami i patronami są Katarzyna Mielec, Karolina Kalicińska-Mendyk, Agnieszka Jobda, Beata Chudek, Paweł Sałata, Wojtek Trzciński, Michał Słowik, Justyna Rochon, Klara Półmrok, Iza Brodnicka, Magda Górak, Anita Głowińska, Anna Godlewska, Katarzyna Sztoprutkowska, Michał Kowalówka, Zahra Parschidis, Daniela Olszowa, Agata Bonenberg, Gosia Drost, Kornik BP, Tomasz Barczak, Katarzyna Szatyłowicz, Anula Dmytruszyńska, Magdalena Klemensowicz, Magda Czarkowska, Piotr Nagłowski, Anna Mrowiec, Wiesława Grecka, Marta Wieszczycka, Ewa Wdowiak. Przy okazji też chciałbym podziękować Joannie Klimowicz, która wspiera mnie merytorycznie przy produkcji materiałów, które możecie obejrzeć na kanale Czaban robi raban. Jeżeli ktoś z Was chciałby dołączyć do grona moich patronek i patronów, zapraszam na stronę patronite.pl/czabanrobiraban. Dziękuję, że mnie wspieracie. Dziękuję też za pamięć o tym, co dzieje się tutaj na pograniczu polsko-białoruskim od ponad roku, gdzie kryzys humanitarny wciąż trwa.